Od czego zacząć tworzenie subskrypcji? Wczoraj miałem przyjemność wystąpić jako panelista na konferencji Founders Mind w panelu dotyczącym subskrypcji i tam padło właśnie takie pytanie, jak, od czego należy zacząć, jeżeli ktoś prowadzi dzisiaj swój biznes czy jakąś działalność jednoosobową i myśli o tym, żeby przejść na model subskrypcyjny, to jaki powinien być pierwszy krok, od czego zacząć? No więc moja odpowiedź była taka, że przede wszystkim uważam, że powinieneś czy powinnaś zacząć jak najszybciej, dlatego że tworzenie subskrypcji to jest proces, on jest rozłożony w czasie i dobra wiadomość jest taka, że nie musisz wszystkich elementów swojego przyszłego produktu od pierwszego razu odgadnąć czy zaplanować w sposób optymalny, dlatego że pokażę Ci sposób, w jaki będziesz się uczyć od swoich klientów tego, czego oni potrzebują i modyfikować i korygować swoje działania, dzięki czemu stworzysz dla konkretnych klientów doskonały produkt. Więc trzy takie pierwsze rzeczy do rozważenia przy tworzeniu subskrypcji to po pierwsze, czy występuje tam cykliczna potrzeba albo długofalowy cel. Cykliczna potrzeba to jest przykład biura rachunkowego. Przedsiębiorcy co miesiąc mają tą samą potrzebę, ona się odnawia i biuro rachunkowe wykonuje te same zadania co miesiąc, rozlicza podatki, Z U S czy jakieś tam inne kwestie pracownicze i ona, ta, ta potrzeba nigdy się nie kończy, bo co miesiąc trzeba wykonać te same zadania, więc tam nie musi się pojawić nic nowego, wystarczy, że po prostu nic się nie zmienia i jako przedsiębiorcy jesteśmy na zawsze klientami takiego biura rachunkowego. Nie możemy, co ciekawe, z tego zrezygnować. Możemy oczywiście zmienić biuro, które nas obsługuje, albo podjąć decyzję, że wciągamy tą funkcję do naszej struktury i tworzymy dział księgowy, ale nie możemy z tego zrezygnować. I to jest super przykład na cykliczną potrzebę. Długofalowy cel występuje wtedy, kiedy wiesz, że twoja praca z klientem będzie trwała na przykład kilka miesięcy i ja traktuję te kilka, powiedzmy trzy, trzy, cztery, pięć miesięcy jako takie minimum. Jeżeli to nie jest jednorazowa akcja, tylko to jest jakiś proces i w tym procesie pomagasz swojemu klientowi osiągnąć jakiś jego cel, czy rozwiązać jego problem, to to się świetnie nadaje na subskrypcję. I trzeci element do wzięcia pod uwagę to jest, czy rynek jest dostatecznie duży. Bo subskrypcja ma to do siebie, że na początku rozwija się dosyć powoli, Przyby-, przybywają ci pierwsi klienci czy ci pierwsi użytkownicy, a w którymś momencie nagle przyspiesza. I po prostu słabo by było, gdyby w momencie, kiedy twój produkt przyspiesza, natrafił na sufit, bo po prostu nisza, w której działasz, jest bardzo mała. Ale to też można skorygować, bo można przemodelować taki pomysł i wystartować jeszcze raz na trochę szerszym rynku. Także y, zachęcam Cię do rozważenia tych trzech elementów, przemyślenia tego.
i podjęcia pierwszych działań pracy nad subskrypcją jak najszybciej, dlatego że to jest proces rozłożony w czasie. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi na wszystkie pytania od razu, pierwszego dnia, kiedy się za to zabierasz. Trzeba po prostu zacząć to robić, dlatego zachęcam Cię, żebyś zaczął czy zaczęła jeszcze dzisiaj. Metoda, którą ja pracuję i którą pracują moi klienci, składa się z osiemnastu takich kroków, więc jak widzisz, to jest proces, on wymaga czasu, ale on nie jest bardzo trudny. Tylko trzeba te wszystkie kroki wykonywać w odpowiedniej kolejności. Więc jeżeli masz jakieś pytania, to zapraszam Cię na bezpłatną sesję strategiczną, a link do tej, do umówienia się na taką sesję znajdziesz na moim profilu LinkedIn. Pozdrawiam.